Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars. Przyszedł czas na kolejny odcinek z mojego trzeciego konta, czyli oczywiście, moi drodzy, konto Panda, pierwszy level, tak jak widzicie. No i moi drodzy, mamy tutaj po pierwsze passę utraconą, więc sobie ją zresetujemy, bo tak szczerze te nagrody mi nie są jakoś bardzo potrzebne, bo tu nie ma jakichś specjalnych rzeczy, tak szczerze. No i moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zobaczymy, co nam się uda tutaj ciekawego ogarnąć, dostać, nie wiem, zobaczymy, to jest niespodzianka, widzę, ja nagrywam i coś się wydarzy, coś się nie wydarzy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście jest to drugi odcinek, więc jak ktoś z was nie widział pierwszego, polecam sobie zobaczyć, tak żebyście mieli jakby całość, o co chodzi w tej serii i tak dalej. No i moi drodzy, mamy dzisiaj dzień któryś tam na miniaturce, widzicie, ogólnie te dni są tak liczone, że od pierwszy odcinek to był dzień pierwszy, więc kolejny odcinek tyle dni, ile minęło pomiędzy nimi, to jest dzień tam któryś tam, ale odcinek jest drugi. Myślę, że to w miarę jasno wytłumaczyłem. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Oczywiście jakieś różne tryby, które nam nie są potrzebne, bo my i tak gramy tylko i wyłącznie solo. Mamy 36 poziom karnetu, więc sobie dzisiaj podblokujemy wszystkie te nagrody. Zobaczymy, co ciekawego nam wyjdzie. Jeżeli chodzi o moje konto, tak się to aktualnie prezentuje. Cały czas najwięcej pucharków na Shelly, ale jak widzicie, na Nicie coś tam podbiłem. Jessie również w miarę fajna jest, 250 już mam, bo też dosyć fajnie mi się grało, więc też coś podbiłem i mam dla was taki challenge, moi drodzy, mianowicie tyle, ile zostawicie łapek w górę pod tym odcinkiem, to tyle muszę wbić pucharków na tym koncie. Więc od was zależy, ile będę miał pucharków w kolejnym odcinku. Jak widzicie, aktualnie mam 1323, więc moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, zostawicie 2000 łapek w górę, będę musiał bić 2000, zostawicie 3000, będę musiał bić 3000, no wiecie, o co chodzi. Na razie mam 1323, więc dopóki będzie mniej niż 1300 łapek, to jest git. No i dobra, moi drodzy, mamy tutaj te postacie, no nic ciekawego z nimi nie zrobimy, bo nie możemy je zupgrade'ować. Mamy tu jakieś oferty z jakimś RT, z jakąś tutaj melodią, jakieś skinki, gemy, wszystko nam się tutaj wyświetla, to też mnie za bardzo nie interesuje. Po dwa sobie weźmiemy akurat. Możemy sobie zacząć od nagród, myślę, że tutaj w karnecie, więc otwórzmy sobie na początku, moi drodzy, tutaj Star Dropa, mamy tylko i wyłącznie rzadki, więc lipa. Następnie power punkty, które nam się nie przydadzą, bo nikogo nie upgrade'ujemy. Kolejny tylko i wyłącznie rzadki, więc troszeczkę lipa. Mamy jeszcze tutaj, moi drodzy, kredyty. 8-bicika widzę, że odblokujemy chyba w dzisiejszym odcinku. Chyba 8-bicik siądzie w tym odcinku. Następnie klejnoty, kolejny, moi drodzy, dropik. Jest legendarny! Jest legendarny drop, moi drodzy, na koncie z pierwszym levelem. Czyżby jakaś nowa postać wyleciała? Jakby wyleciała jeszcze jakaś legenda, no powiem wam, że to by było mocne. Uwaga, klikamy, moi drodzy, i mamy nową postać. Nie, skina, kurde, myślę, że nowa postać. Plażowicz Brock. Ej, dobra, to jest chyba najgorszy możliwy drop z legendarnego Stardropa. On jest chyba zielonym skinem, szczerze mówiąc, więc mega lipa. Ale dobra, lećmy sobie dalej, może jeszcze nam się przywarci, dostaniemy coś ciekawego z tych dropów. To jest fajne, mi się mega podoba granie na tym koncie, bo mogę jakby na nowo zagrać w Brawl Stars, to mi się mega podoba. Dropię jakieś randomowe rzeczy, gdzie na głównym koncie mam prawie wszystko, więc to jest dosyć fajne. No i mamy, moi drodzy, jeszcze kolejnego dropa, epicki, czy coś wyleci z niego.
No jakaś emotka, która nie jest za ciekawa. No i mamy, moi drodzy, kolejne kredyty, dzięki czemu odblokowaliśmy sobie 8-bita. Więc może przy okazji sobie zagramy tym 8-bitem i możemy odblokować kolejną postać. B albo Emz. Wydaje mi się, że ciekawszą postacią... Kurde, mam dużo postaci na daleko, a Emz może być taka w miarę spoko, bo ten damage się stakuje. Ciężko stwierdzić. Obydwie myślę, że były w miarę spoko, ale weźmiemy Emz. Myślę, że obie te postacie byłyby w miarę fajne do podbicia na pierwszym levelu. Dobra, przetestujmy sobie tego 8-bita. 5000 życia. Damage nie jest taki najgorszy, widzę. 6 razy po 320. Więc sobie zagramy solo, no i później odblokujemy sobie kolejne rzeczy. Mam również skina do Broka. Jest to chyba drugi skin na tym koncie. Zaraz sobie zobaczymy, jak to się również prezentuje. No panda pierwszy level, gramy na boty, no standardowo, no 0 pucharków, moi drodzy, ale tak jak mówię, tyle ile łapek zostawicie pod tym odcinkiem, tyle będę musiał wbić pucharków do kolejnego odcinka, więc no możecie tutaj grubo zaszaleć i będę musiał wbić, nie wiem, 5000 na przykład, to będę musiał mocno tryhardować. Mamy przy okazji B przeciwko nas, którą oczywiście bardzo szybko naklepałem. Chciałem zobaczyć, ile ta B bije, bo zazwyczaj te boty na 0 też mam pierwszy level, więc bym sobie sprawdził, ale no nie trafiłem akurat. No my nie bijemy aż tak źle, damage mamy w miarę, jeszcze możemy się działkiem zboostować, tak szczerze. Ja bym sobie sprawdził, ile to działko bije, tak 500, no. Okej, nie jest to najgorszy damage, ale jakiś najlepszy też nie jest. Wydaje mi się, że ten 8-bit będzie ciężki do wbicia. Ten 8-bit będzie ciężki do wbicia pod tym względem, że on się powoli rusza, ale ogólnie damage'owo i tak dalej to jakiś najgorszy chyba nie będzie. Zobaczymy jak to będzie wyglądało. No powoli będę sobie wbijał wszystko na tym koncie, więc mam nadzieję, że za jakiś czas, nie wiem, pierwszy 300 ranga siądzie czy coś takiego. Dobra, sobie tutaj, oj, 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 dobra, rzućmy sobie to może w taki sposób. Teraz, kurde, czemu to jest takie małe? To jest aż takie małe bez starperów, naprawdę? Ja widzowie jestem nieprzyzwyczajony do takiego Brawl Starsa, <laughs> co to jest za mały ult w ogóle? Skąd się wziął taki ulcik? Ja nie mam pytań, moi drodzy. Dobra, plus 10, jest dobrze, wygraliśmy giereczkę, dostaniemy jeszcze Star Dropa chyba za wina. Tak jest, mamy Star Dropika, bardzo rzadki, no kurde. Czemu nie legendarny? Czemu nie legendarny? Ale my mamy jeszcze nagrody, moi drodzy, tutaj, więc sobie je odbierzmy. Mamy 430 kredytów, bardzo dużo kredytów się dostaje na początku z tego co widzę. Następnie rzadki, moi drodzy, dropik, nic nie wyleciało. Kolejne kredyty, jak widzicie, ty my kolejną postać odblokujemy w tym odcinku, co jest grane. Mamy, moi drodzy, również kolejnego dropa, rzadki tylko i wyłącznie. Kurde, szczerze mogliby zrobić tutaj, że za pucharki nie są rzadkie, tylko na przykład jakieś mityczne i tak dalej, chyba że tam dalej w pucharkach są, to wtedy okej. Mamy, moi drodzy, kolejnego zwykłego dropa, niestety tylko i wyłącznie rzadki, więc nic ciekawego. Mamy tryb rankingowy, to jest w ogóle, <laughs> widzowie, ewenement, że można grać rankingowe od 1000 pucharków. Ja nie wiem, kto to wymyślił, że można grać rankingowe tryby, moi drodzy, od 1000 pucharków. No i teraz pytanie do was, moi drodzy, bo jak zagram sobie rankedy, to problem jest taki, że moi drodzy, tak, no mam tutaj w miarę fajne nagrody. Mamy po pierwsze przebranie do Colta, więc możemy sobie już odblokować. Mamy skina Astralny Colt, moi drodzy, jeden, więc kolejny skin już na moim koncie. Ale Tak jak mówicie, ja na tym koncie chcę zrobić tak, żebym miał 0 winów 3v3 i pytanko do was, moi drodzy. Czy gramy tutaj jakiekolwiek rankedy, bo generalnie mógłbym wbić tam jakąś rangę na rankedach, nie wiem którą, chyba gdzieś do diamenta bym mógł dojść mniej więcej, bo potem jak widzicie, co tutaj piszę, że trzeba mieć ileś postaci, 9 zadymiarzy, no to do złota, złoto bym mógł wbić generalnie, złoto bym mógł wbić, ale później już bym nie mógł grać, więc nie wiem, czy ma to sens, dajcie znać w komentarzach, wydaje mi się, że ciekawiej będzie, jak nie będę nic grał innego oprócz solo, żeby w statystykach się pojawiały tylko i wyłącznie winy na solo, ale nie wiem, dajcie znać w komentarzach, zrobimy tak, jak wy uważacie. Następnie mamy kolejne nagrody, więc sobie odblokujmy. Mamy tutaj rzadkiego dropika, kolejny gold, moi drodzy, i kolejne 500 kredytów, dzięki czemu mamy kolejną postać już na moim koncie. Jest i Emz, moi drodzy, trzecia epicka postać i kolejną postać możemy odblokować i mamy do wyboru Bulla albo Rose. To jest kurczę dobre pytanie. Wydaje mi się, że Rosa może być ciekawsza, chociaż kurde, Rosa, a Bull, nie wiem, obojętne tak szczerze, naprawdę obojętne moim zdaniem to jest. I mamy już kolejną postać Rosa. Ej, dobra, trzy postacie w tym odcinku, no to już jest mocne. Trzy postacie w jednym odcinku i zacznij odblokować kolejnego zadymiarza. Mamy do wyboru, okej, to są już ciekawe postacie. No Tick będzie miał bardzo mało HP, moi drodzy. Dynamike też myślę, że może być cięższy. Wydaje mi się, że Carl może być w miarę spoko. Carl myślę, że może być w miarę spoko. Może on uciec na gadżecie. No ogólnie wiecie, te postaci tak wszystkie odblokuję za jakiś czas, więc to jest bez znaczenia. Znaczy wszystkie, wszystkie nie, ale już mam 15. Jak ja miałem 1000 pucharków kiedyś, to nie miałem 1000, to nie miałem 15 postaci, moi drodzy. Bo wtedy było, jak ja zaczynałem, było chyba 19 postaci ogólnie w gierce, więc na pewno nie miałem aż tyle. Mamy tą Rosę, możemy sobie sprawdzić staty Rosy, 5000 i bije mniej od 8-bita, a ma tyle samo życia, więc no Rosa będzie ciężka, szczególnie że jest na blisko. A tutaj 520 tylko i wyłącznie bije. Ajajajajaj, i 3000, nie no to ta Emz będzie tragiczna, tak szczerze, ta Emz będzie tragiczna, nie wiem, dobra, zobaczymy. Zagrajmy meczyk sobie Emz, ale jak ona bije 520, no to powiem wam, że to jest naprawdę lipa, to jest naprawdę lipa. Ale sprawdźmy sobie, czy ona bije 520 ogólnie, jakby cały ten jej atak, czy 520 tym maksymalną odległością. Bo jak ona bije ogólnie 520, to ona jest tragiczna. Nie, dobra, ona bije 3 razy po 520, tak? Okej, dobra. Ona bije 3 razy po 520, no kurde, no nie wiem, nie wiem. Ciężko, ciężko mi się wydaje. Na razie takie ciekawe postacie, które mógłbym powbijać wyżej i na pewno będę je wbijał. Jest to przede wszystkim Bo. Bo moim zdaniem naprawdę fajnie się pykało. Chociaż zobaczcie, nie no, ten damage nie jest taki najgorszy przy tych dwóch cubach. No zobaczymy, no myślę, że tak z 600-700 pucharków bije na większości tych postaci. A jakieś 50 ranki, no to moi drodzy już trzeba będzie się postarać. Ale patrzcie, to jest spoko, że można właśnie walnąć parę razy ten atak, cofnąć się i dlatego myślałem, że ta Emz będzie w miarę git. No i może się to uda. No zobaczcie, trzecie miejsce, <laughs> chłop mnie znokautował jednym atakiem. Zobaczymy jak to będzie wyglądało, ale nie najgorsze jest, nie najgorsze jest, chociaż wydaje mi się, że naprawdę są ciekawsze postacie.
Nita też myślę, że może być w miarę spoko, zależy też od tych, moi drodzy, właśnie mapek, które są na solo. Następnie możemy sobie tak, wybrać po pierwsze skina Astralny Colt, żebyśmy mieli już go do wyboru. Następnie mamy skina Rozbójniczka Shelly, do Broka żeśmy dostali skina, więc też sobie możemy tutaj wybrać Plażowicza Broka. Do Nity skina chyba nie mamy, tak jest, nie mamy skina. Do El Primo też chyba nie mamy, ale fajnie to będzie wyglądało, jak po czasie będziemy blokowali. Do Barleya mamy, jak widzicie. Do Poco nie ma, z tego co kojarzę, no nie ma niestety. Do Rosy nie, no bo dopiero co ją dostałem. Do Jessie jest laleczka Jessie, dobra, czyli do Jessie mamy już skinka. Do 8-bita no nie, bo dzisiaj go odblokowaliśmy. Tutaj nie ma niestety żadnego do Daryla. Do Jackie, moi drodzy, też jeszcze nic ciekawego nie mamy. Do Bo też nie mamy, ale Bo myślę, że można by było sobie podbić wyżej, naprawdę. Bo moim zdaniem jest taką dosyć ciekawą postacią. No i do Groma nic nie mamy. Ogólnie jeżeli chodzi o to konto, to ja sobie wbijam i gram zazwyczaj tymi postaciami, gdzie mam misję. Jak widzicie, tu na Broku mam jedną, na Bo też mam jedną, więc możemy jeszcze Bo sobie zagrać pod koniec tego odcinka. Zobaczymy, czy ciekawego uda nam się coś zdziałać, ale trzy postacie na jeden odcinek uważam, że dosyć spoko. Legendarny drop był, skina żeśmy dropnęli, nie jest najgorzej. No i tak jak mówię, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Po pierwsze, bo wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawa seria i za jakiś czas naprawdę to konto może dosyć fajnie wyglądać i challenge może być dosyć mocny, że ja wbijam wszystko na solo tutaj z pierwszym levelem. No i przy okazji, no tak jak mówię, każda łapka w górę to jest jeden pucharek, moi drodzy, na tym koncie, więc ile łapek zostawicie pod tym odcinkiem, tyle pucharków muszę wbić do kolejnego odcinka, czyli no jak zostawicie z 3000 łapek w górę, to na kolejnym odcinku już będę miał 3000 pucharków, więc może być dosyć grubo, moi drodzy. Dobra, rzućmy sobie te miny. O kurde, ona dosyć dobrze strzela w miarę, ten bocik. No, uważam, że naprawdę Bo jest dosyć ciekawy, Bo jest dosyć ciekawy. Musiałbym sobie troszeczkę popykać tymi postaciami, wiadomo, ale no myślę, że niedługo już wbijemy pierwsze postacie ciut wyżej. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, no i udało mi się wygrać. No bo naprawdę spoko, bo ma nie najgorszy damage, zasięg ma fajny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Piąta klasa, no bo moi drodzy, nie no śmiesznie to wygląda ogólnie. Takie rangi to ja widzę tylko na nowych postaciach, jak kupuję w pierwszy dzień wyjścia właśnie na moim głównym koncie. A udało nam się jeszcze coś tutaj zdobyć. 1349 pucharków aktualnie. Meczy na solo wygranych 68. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, moi drodzy. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Cześć.